Gwizdaj, bo sędzio, gwizdaj mi, bo nie ma czasu. Dziękujemy. Ja nie wiem, który. Sam, sam!
Dla drużyny Granatu Skarżysko jest zawodnik w polu karnym, ale jeszcze wycofanie piłki i czy będzie bramka? Nie, niestety Bartosz Malinowski przeniósł tę piłkę ponad poprzeczką bramki.
No! Co on trafił?
Kurde, słupek, no nie.
Słupek trafił?
Super!
Tam 50 rudy więcej.
Ja pierdolę. To najlepiej nic nie dać, kurwa, wolałbym lepszy medal kupić.
A ty, bo te medale, co dostawali ci dziewczyny i chłopaki, te 50 widziałeś, ty większe.
Swoje szanse również Skarżyszczanie, teraz oni w ataku, będzie okazja, dośrodkowanie, jeszcze tam walka w polu karnym, ale obrońcy drużyny Wiernej wyjaśniają całą sytuację. Emil Luż...
Kondensatorów.
No! No! 51.
52. Według moich.
Dobre. Ostro się dzisiaj zmieściło.
Kurde się bramkarza drużyny Granatu i od 52 minuty Wierna prowadzi 1-0. To było udokumentowanie takiej przewagi piłkarzy Mariusza Lnianego. Teraz będzie szansa, ale nie, podniesiona chorągiewka na spalonym. Kapitan drużyny gospodarzy Karol Drej, bo był już sam na sam z Tomaszem Borgensteinem, no ale arbiter, asystent pokazał, że na pozycji spalonej był kapitan drużyny Wiernej Małogoszcz. Tak jak wspomniałem, to było takie udokumentowanie przewagi drużyny Wiernej, bo lepiej weszli w tę drugą połowę zawodnicy Mariusza Lnianego, ale teraz już atak Granatu Skarżysko wychodzi z bramki Przemek Michalski i świetnie łapie to.
Jedź! No kurwa, daj mu! Ja pierdolę.
Po długim, kurwa, po długim, no cały długi.
Gol!
39.
84.
Kolega ze Skarżyska. Brama.
Gol!
Trzeba go zdjąć!
92 minuta spotkania.
Kto wrzucał znowu? Dziękujemy.
Wynik możemy tam zmienić czy
I w tym momencie sędzia główny zakończył dzisiejsze spotkanie. Przypomnijmy, Wierna wygrała dzisiaj 3-0, a my gratulujemy Granatowi wygrania naszej ligi i życzymy powodzenia w barażach. Wszystkiego dobrego.